Cześć, witam Cię w przestrzeni moich kart Tarota. To będzie rozkład ogólny pod tytułem Dlaczego on unika kontaktu z Tobą? Proszę pamiętaj właśnie, że jest to rozkład ogólny i może nie rezonować z Tobą. Dlaczego on unika kontaktu? No bo on się zdystansował, bo on po prostu sam nie wie, co ma z tą sytuacją zrobić. Bo ty tą swoją energią, taką siłą wywierasz na niego jakby presję taką, emanujesz czarem, a jesteś atrakcyjna i on po prostu kompletnie nie jest gotowy na zareagowanie w tej sytuacji. Więc woli się wycofać tutaj, przemyśleć, zastanowić się, w jakiej on jest teraz energii lub sytuacji. W jakiej on jest teraz energii, sytuacji. No, jest bardzo przeciążony jakimiś sprawami życiowymi, bo on bardzo dużo na siebie wziął, różnych obowiązków życiowych. Stara się na chłodno podchodzić do całej swojej sytuacji życiowej. Raczej nie jest emocjonalny, tylko to jest taki człowiek z poznaku bliźniąt wagi wodnika. Bardziej tutaj jest wskazanie na wagę lub na wodnika. Jest to bardzo intelektualny mężczyzna i raczej chłodny, bardzo chłodny w uczuciach, a nawet w ogóle nie pokazuje żadnych uczuć. Kieruje się wyłącznie intelektem. Nawet nie dopuszcza do głosu żadnych swoich uczuć. I jest mocno przeciążony w swoim życiu obecnie. Bo może inaczej sobie wyobrażał jakąś swoją sytuację życiową, że to inaczej pójdzie, ale to po prostu dosyć źle się zakończyło. Wpędziło go w duże kłopoty i teraz on musi główkować, myśleć, co z tą sytuacją zrobić, jak to uporządkować, jak pewne sprawy doprowadzić do końca. Te sprawy, za które wziął odpowiedzialność. Ale tu ma świadomość, że no nie inaczej planował, inaczej myślał, że to będzie, ale to poszło zupełnie inaczej i to naprawdę tutaj coś dla niego się mocno źle skończyło. Jest w poważnych życiowych tarapatach. Ale może zobaczmy, co to są za życiowe tarapaty, co go tutaj tak mocno przeciąża. No, przeciąża go właśnie ta królowa buław, bo on nie myślał, że być może, że ona będzie miała na niego aż taki wpływ. No bo on jest chłodny w emocjach, ale ona w jakiś sposób tutaj przebiła się do jego intelektualnego umysłu i po prostu poczyniła tam wielkie spustoszenie. No po prostu wywróciła mu życie do góry nogami. No nic nie idzie tak, jak sobie planował, że tu na chłodno będzie i on tu będzie w kontroli. No nie, ta kobieta po prostu jest taka silna, taka mocna, taka niezależna i o takiej mocy ognia, ogniu takim wewnętrznym, że no, ten mężczyzna kompletnie sobie z tą kobietą nie radzi w tym sensie, że ona ma na niego wpływ, prawdopodobnie taki energetyczny i bardzo mu się podoba, bo ta królowa buław, ona może być spod barana, lwa lub strzelca. Ona jest no, ze wszechmiar atrakcyjna. Takiej kobiecie no, mężczyzna się prawie żaden może nie oprzeć. No, wymaga to jakiejś wielkiej siły i mocy, żeby się tej kobiecie właśnie oprzeć, jej czarowi, jej urokowi. Także ona właśnie, ta kobieta, wpędziła go w te tarapaty, w tą sytuację taką, nad którą on po prostu stracił kontrolę. Jakie są jego obecne uczucia właśnie względem tej kobiety, która tak mocno zawróciła mu w głowie? A on tego nie chce dopuścić do swojego racjonalnego umysłu. Jakie są jego obecne uczucia względem właśnie ciebie? Słońce, 6 buław, księżyc i 8 mieczy. No on jest kompletnie, czuje się bezsilny, bezradny, czuje się w pułapce.
Bo tutaj chciałby jakby przejąć taką palmę pierwszeństwa, to znaczy siebie jakby postawić na pierwszym miejscu, pokazać, jaki on jest czarujący, jakie on odnosi sukcesy, jaką on wysoką pozycję zajmuje w życiu. Ale tu prawdopodobnie te sprawy jakby nie dochodzą do głosu w tym momencie. On nie może z jakiegoś powodu właśnie tego pokazać. Jaki on jest mądry, wspaniały, ze świetną sytuacją zawodową, finansową, jaki on jest pełen energii. Tego właśnie tutaj w tej sytuacji on nie może zaakcentować, ponieważ w jakiś sposób czuje się zagoniony tak do rogu, tak przy ścianie, taki bezradny. Ale dlaczego on się czuje? Czy ta kobieta go aż tak onieśmiela? Czy on jest tak obezwładniony przez jej czar, przez jej urok? Prawdopodobnie tak. Ale zobaczmy, co tutaj go wpędza, jaki element, jaki wpędza go tutaj w poczucie pułapki i bezradności. Prawdopodobnie on nie czuje się na tyle mocny, aby po prostu, mówiąc kolokwialnie, uderzyć do tej kobiety. No bo żeby do takiej królowej buław, czy umówić się z nią na randkę, czy spotkanie, to naprawdę trzeba być, no, takim macho, bardzo pewnym siebie mężczyzną. A tutaj właśnie do głosu dochodzą w nim jakieś lęki, i coś tam siedzi w jego podświadomości i on po prostu nie czuje się na tyle atrakcyjny i jakby asertywny, żeby właśnie z tą zadziałać w stosunku do tej kobiety. Ale co tu go tak ubezwłasnowolnia? On po prostu nie może zdecydować się na jakieś odpowiednie działanie. On po prostu czeka i analizuje, jak to król mieczy. On po prostu analizuje i ta jego analiza i być może brak działania, właśnie brak działania, no tutaj go mocno Stawia do parteru? <laughs> Coś takiego. Czyli nie może tutaj pokazać tej swojej klasy, tej swojej pozycji, tej swojej atrakcyjności, tej swojej inteligencji. No, bo za dużo tutaj kalkuluje i myśli. Co on może z tego będzie miał, w jakim to kierunku może pójść i zwleka z działaniem i to z powodu tego, że on prawdopodobnie się boi troszkę, jest taki trochę onieśmielony i w związku z tym czuje się jak w pułapce. Za dużo kalkulacji, brak działania, no nie, i to jest ten problem. Co jest głównym powodem, że on unika kontaktu? No, zadajmy to pytanie. Co jest głównym powodem, że on unika kontaktu? 10 kielichów, gwiazda, 6 kielichów i dwójka kielichów. Bo tutaj do tego mentalnego króla mieczy nagle zaczynają docierać uczucia, emocje, na które on, ten mentalny człowiek, nie chce sobie pozwolić. Bo on tu poczuł, że relacja z tą kobietą może mu dać naprawdę pełnię szczęścia i takiego spełnienia emocjonalnego, bo ta kobieta jest po prostu wyjątkowa, może on ją już zna troszkę z przeszłości i nawet się on w niej zakochał. I tutaj ten jego racjonalny umysł i te uczucia, których on nie chce po prostu jakby się z nimi utożsamić i tutaj robią mu straszny problem. Czyli woli po prostu jakby zaprzeczyć tym uczuciom i może tej miłości, która się w nim rodzi, no bo on jest królem mieczy. On panuje nad swoimi emocjami. On działa racjonalnie, a nie z pozycji serca. I tutaj jest po prostu, on uważa prawdopodobnie, że pójście po linii serca to będzie to jakaś jego słabość. I on jakby poczuł się ubezwłasnowolniony przez te uczucia, które nagle, w których jest w nim aż tak dużo i one się po prostu zrodziły do tej kobiety bardzo atrakcyjnej, bo ona tutaj tym swoim blaskiem to bardzo, bardzo świeci mocno, jak gwiazda na niebie. I ta obawa, że i on po prostu ucieka przed On się boi, może być szczęśliwy, emocjonalnie, uczuciowo spełniony. No i to go właśnie blokuje. Co mogłoby pomóc w przełamaniu tego impasu, tej blokady? Co mogłoby pomóc w przełamaniu tego impasu, tej blokady, którą czuje król mieczy prawdopodobnie? Arcykapłanka, rycerz mieczy, rycerz kielichów i 5 buław. No tu ewidentnie mamy konflikt. Tu są jakby dwie strony osobowości tego pana. Rycerz mieczy, czyli intelektualista, racjonalny człowiek, nie kierujący się żadnym sentymentem, żadnym sercem, i rycerz kielichów. I tutaj te dwa aspekty jego osobowości się po prostu rozchodzą, nie są w zgodzie, nie są w zgodzie, no i tutaj jest konflikt. I jest po prostu konflikt. I on chciałby pogonić za tą kobietą bardzo atrakcyjną, taką uduchowioną, bardzo mądrą, ale bardzo taką kobiecą. On chciałby pogonić z platformy umysłu, racjonalnego działania, bo emocje, uczucie robią w nim straszny konflikt wewnętrzny. On by chciał pogonić jak rycerz i mieczy, jak król mieczy. Intelektem, myśleniem, działaniem racjonalnym. No nie, to nie. Takie działanie w przypadku tej kobiety to tu tylko go wpędzi właśnie w tą przepaść. On po prostu wpadnie, bo do tej kobiety trzeba podejść emocjonalnie, jak rycerz kielichów. A rycerz kielichów, ten aspekt w nim robi mu straszny konflikt i on po prostu z nim się bije, z tym swoim aspektem. Bije się w tym sensie, że nie dopuszcza go absolutnie do głosu. No taki to jest ten król mieczy. No dobrze. Jaka tu jest rada <coughs> od tarota dla ciebie? Czyli tutaj nam tarot pokazał taką niezgodność wewnętrzną w tym królu mieczy. Bardziej przewagę umysłu nad sercem, niedopuszczenie serca do głosu, rozejście się tych dwóch aspektów. Te dwa aspekty nie są w zgodzie, nie współpracują harmonijnie w nim, nie są zrównoważone. No i on chciałby pogonić jak rycerz mieczy, więc a nie tymi, nie chce zainwestować uczuciowo w tą kobietę. Nie chce pokazać słabości tej serca, nie chce dopuścić swojego serca do głosu. I tutaj właśnie jest nam, to robi problem. I jaka jest rada od Tarota dla Ciebie w tej bardzo ciekawej sytuacji? 5 monet, Królowa kielichów i sprawiedliwość. No Ty musisz się zastanowić, bo Ty jesteś kobietą taką ciepłą, uczuciową, możesz bardzo dużo dać tych uczuć, bardzo łatwo inwestujesz emocjonalnie w tą drugą osobę i Ty musisz się zastanowić, czy pewne niedogodności w tej relacji z tym królem mieczy, czyli taki bardziej no, spotkanie się na poziom, na platformie intelektu, ile to po prostu robi dla ciebie, przynosi strat. Czy ty potrzebujesz czegoś więcej w tej relacji? Czy to ci wystarczy, ten rodzaj relacji, który on tu może ci zaproponować? Czy to jest ta twoja równowaga, ten twój balans? Bo ty masz iść w kierunku poczucia, że ty jesteś, twoje uczucia, emocje są w równowadze. No i prawdopodobnie on no, na dzień dzisiejszy nie jest w stanie po prostu dać ci tego, co ty potrzebujesz. Emocjonalnie, uczuciowo. Więc ty masz się dowiedzieć, co stanowi tą twoją równowagę, na ile ty się możesz zgodzić, ile ty możesz ustąpić. No tak tutaj się pokazało. Bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Pa, pa.